A tam pani Ewa Filek i Tomasz Bess.
A grunt to się nie przejmuj.
Pewno to jest zabawowo, trzeba to traktować. Wiesz, o co chodzi. I, czy, i chodzisz, nie?
Prze, prze.
Gdzie?
Nie, nie, jak to?
<laughs>
Bo ja się wstydzę.
Tam jest fajna para, bo ta pani mówi, że ona pierwszy raz w ogóle rakietę ma w ręce.
Z kuzynka Marcina.
Tak?
Mhm.
Musimy zagrać chyba dwa mecze, tak?
Tak.
To my szybko ten gramy.
Już się przebiera, przebierałeś.
No to, ale zagracie teraz. To trzeba ją przepnąć? No zaraz robimy zmianę.
Ale tam można chyba na tamten, bo tam ci państwo też już długo grają.
No.
Tak.
Tak, tak. Ale teraz się przygotowali do turnamentu, to?
Nie. Ale samochód jestem tam nie
Grzegorzu, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Takiego, takiej pompy. Nie, raz było. Raz było jeszcze większego.
Zaglało.
Nie, nie, był taki tutaj, że trawa była później cała wydeptana. Co
To dopiero się
Pani Marto, losowanie jest!
Po co? Już wiedzą, to już losowanie jest uczciwe.
To może
My jedziemy już. Weź się Milan zajmij.
Już widziałeś zdjęcia? No jak, nie widziałeś? dwadzieścia lat minęło jak jeden dzień. Tam jest wystawa.
<laughs> Jowita jest dobra właśnie. Para Marcin Łapa i Sylwia oraz ten pan, którego nie znam nazwiska, i ta pani, której nie, go, nie znam nazwiska. Turniej Mixta, Myślenice Zarabie, czternastego sierpień dwa tysiące jedenastego. Pierwsza para, para e, serwująca pani, której imienia nie znam, i Tomek Bess. Turniej sponsorowany przez, jak widać na plakatach, na chorągiewkach, Catering Stek. Dziękuję.
sto pięćdziesiąt zmrażonego. Na korcie pierwszym pani Wojtek Korowajczyk kontra Bożena i Marek Kosakowski.
Spoko, przecież pani jest fotogeniczna. <laughs> Wygrana para Marcin Łapa i Sylwia Kowalczyk.
Piłeczki proszę dać, kto tam.
Z rodzeństwem Świat Łoniów.
Wynik podaj.
Jezus Maria, gdybym wiedziała, to bym przyniosła kamerę, bo go nie miał mnie kto kamerował.
O. Ale proszę coś powiedzieć. Ma pan jakiś komentarz fajny? Co za w ogóle imprezy?
Aha, oczywiście, że impreza jest super, ale idę grać.
<laughs> Powodzenia.
No, dziękuję.
To był wywiad.
Jeszcze moja koleżanka się...
Tak? Ale nie, proszę, proszę. Nie zdążyłem, bo ten pan rzeczywiście fajnie serwuje.
Pan fajnie serwuje, natomiast y, pani, kurde, jakby troszeczkę siły dołożyła, to by było super. Bo pani pięknie stylowo gra, a tej siły jej brakuje, żeby troszeczkę mocniej.
Tak, żeby troszkę dociągła. O, a teraz nieźle.
Mhm.
No dobrze.
Taka wymiana, proszę.
Ładnie, ładnie, No ładnie.
Kobiety grają w... Oj, Zepsuło się.
O, dobrze, że tego. Mężu.
Cześć Piotr.
Co ona robi? O co?
Popieprza.
Zbije, no zbije go za chwilę.
No.
Zepsuł tyle piłek, że już hej.
Popatrz, popatrz, babka, no kurczę, super.
Tak.
No. Na taki wiek. Ile pani ma lat?
Można zapytać zaraz.
No, no to ma gdzie.
Chociaż kobiet to się nie pyta.
No, to Badminton był. To się nie powinno liczyć.
Ta babka też ma krzepa.
Tak.
Pijecie to.
To zapraszamy.
Piątkowski kazał mi, żebym ten.
Okej.
Teraz witrynę. Ja wyglądam jak grali w siatkę, jeśli tylko wędką.
To jaja.
Ostro, to miała być
Sylwia Kowalczyk i Marcin Łapa. E, rywalami ich jest mikst złożony z Grzegorza Koska i Jowity Kosek.
Rozpo, rozpoczęcie, już możemy. O, turniej za otwarty.
Małżeństwo. O kurde. Sama Rameo. Sama Ramo i Dynamo.
A wiesz, jak to ciężko ramą trafić? Jakbyś chciał, to byś nie trafił.
O to chodzi. Hmm.
Proszę? Gra. Gra. Jestem tu na korcie gra. I co jeszcze przekazać? Nie. Aha, jeszcze ma pan przyjechać. O. Dobrze? Tak mi doszło, ja tak nie umiem. Naprawdę.
No dobra, wygrali. Wygraliście.
Dwa jeden na razie.
No.
Gramy do przodu. Stanąć do
Ja muszę być na górę po
Masz wodę? To jest też nasza?
Wiesz, ostro grają. Wiesz, jak ja tak jak głowa idzie. <laughs> O, proszę, jest atak. Brawo, brawo.
Szkoda, że nie ma Julki, by ci komentowała, nie?
Julka była dobra. Jak się ci państwo nazywają właśnie w ogóle? Wiesz?
Yy, pani Marta Hoły, yy, nie, pan, pani Marta i...
I pan... Mąż pani Marty.
Tak, mąż pani Marty.
Nie, nie, bo nie, nie ma słońca.
szesnasta trzydzieści dopiero jest jak coś.
Marcin, kto wygrał?
Tak?
No.
Się pytasz.
Wygrała para y, Grzegorz i Jowita Kosek. Tam w meczu, w meczu mikstowym na korcie numer dwa.
Ale będzie Bo ja zakładałem, że wygrają tamci, no.
Tak? Aha, że Marcin? Co ty, pan?
Pierwszy półfinał już,
Zestresowany.
już jest wiadomy.
Trzeba go wie. Podkręcić.
Państwo Kosek i pan, pani Podrecka i Tomek Bess.